Dziękuję. Szanowni Państwo, dziękuję za zaproszenie i mam przywilej pokazać takie główne wnioski z analizy, która była zrobiona razem z naszymi partnerami Aurora Energy Research. Wzięliśmy tym razem pod lupę umowy OZE, znane bardziej jako PPA, czyli Power Purchase Agreements, i zadaliśmy sobie pytanie, czy one mogą wspierać rozwój odnawialnych źródeł energii w Polsce i jakie są ich plusy i minusy. I wyszliśmy z takiego elementu problemowego, czyli wyzwanie, jakim jest polski miks elektroenergetyczny, który jest zbudowany, jak Państwo doskonale wiecie, głównie z energetyki węglowej. I przemysł przez to, że właśnie taka struktura jest miksu, przemysł stoi pod ma trzy wyzwania. Pierwsze jest spowodowane tym, że są rosnące koszty energii. W tym momencie jesteśmy w kryzysie, także to, co teraz jest, to jest w ogóle anomalia, ale jak zaczęliśmy pisać ten raport, to zakładaliśmy, że jednym z dużych komponentów energetyki, czy w ogóle kosztów energii elektrycznej będzie właśnie koszt CO2 rosnący. W związku z czym przemysł też musiał za ten element płacić. I im więcej węgla w miksie, tym droższa ta energia ze względu na właśnie koszty CO2. Druga sprawa to jest wysoki ślad węglowy. I ślad węglowy jest istotnym elementem w tym momencie dla polskich przedsiębiorstw. W całym łańcuchu dostaw, jak wiemy, korporacje międzynarodowe chcą, żeby tego śladu węglowego już po prostu nie było. Na razie raportują, ale już jest ta presja, żeby go zmniejszać. I trzeci element to jest to, że wcześniejsze analizy, które też razem z Aurorą robiliśmy i pokazywaliśmy u nas na stronie internetowej, jest to ryzyko braku ciągłości dostaw. I ten brak ciągłości dostaw nie znaczy, że po 25-6 roku miały być od razu blackout czy brownout w Polsce. Natomiast wiemy, że ekonomika energetyki węglowej będzie wyglądała w taki sposób, że ona nie będzie opłacalna. Tak? W tym momencie jest anomalia. Zobaczymy, jak długo wojna potrwa. Miejmy nadzieję, że bardzo, bardzo niedługo się skończy. I jakie to będzie miało przełożenie na ceny. Natomiast wcześniejsze analizy wykazywały, że po 25 roku, wtedy kiedy będziemy odchodzić od rynku mocy, energetyka konwencjonalna będzie coraz mniej opłacalna i będzie mogło wtedy dochodzić do tego, że przemysł będzie proszony o to, żeby redukować zapotrzebowanie. I to są trzy wyzwania, o których rozmawialiśmy też z przemysłem w związku z tym raportem.
Więc trochę na ratunek wchodzą te umowy OZE. Tak jak wcześniej mówiłem, po angielsku Power Purchase Agreement, czyli teraz mamy nowelizację ustawy OZE, gdzie ma to być też regulowane. Zresztą dyrektywa RED 2 też mówi, że to trzeba unormować. I to są wieloletnie kontrakty na zakup energii elektrycznej OZE bezpośrednio od wytwórcy. Czyli jeśli ktoś jest odbiorcą, szuka wytwórcy, podpisują między sobą umowę na dostawę tej energii z OZE i to jest to, o czym jest właśnie ta prezentacja. I od PPA w naszej nomenklaturze przechodzimy na umowę OZE, bo jesteśmy w Polsce, może łatwiej w ten sposób będzie o tym rozmawiać. I tak jak wcześniej mówiłem, jedną z głównych motywacji dla przemysłu jest redukcja emisji u siebie. I duże firmy, korporacje w Stanach Zjednoczonych, czyli 9 na 10 firm z tego wskaźnika Fortune 500 już raportują o swoich emisjach i już wywierają presję, żeby redukować emisje w całym łańcuchu dostaw. I są trzy rodzaje emisji, które trzeba raportować. Jedne to są emisje bezpośrednie, czyli te procesowe, które wynikają z tego, co jest w trakcie produkcji. Trzeci to jest ten pośredni, czyli z łańcucha dostaw, czyli w produktach, które już się ma. A drugi, i to jest ten najbardziej interesujący w ramach PPA-u, to jest taka pośrednia emisja, która powstaje w nośniku energii, który się kupuje. I właśnie tą emisję można zredukować albo wyeliminować poprzez umowy OZE. Takich umów w Unii Europejskiej jest coraz więcej, czy w ogóle w Europie jest coraz więcej, bo tutaj widzimy, że liderem jest państwo, które jest poza Unią Europejską. To są dane na koniec zeszłego roku. Wiemy, że przyspiesza ten trend. Polska wcale nie jest jakoś bardzo z tyłu, z tego względu, że porównując się na przykład do Niemiec mamy dużo mniejszą gospodarkę i też mniejszą populację, a jednak ta liczba jest tak jakby wtedy porównywalna, jeśli per capita albo per PKB byśmy to porównywali. Jest to liczba, która jest podobna do Włoch. I jeśli chodzi o liderów, no to mamy właśnie Wielką Brytanię i Hiszpanię. W Polsce takie umowy były zawierane, 18 takich umów było do końca 2021 roku, głównie na energię wiatrową. I jest tego prosta przyczyna. Energetyka wiatrowa lądowa jest tańsza od energetyki fotowoltaicznej. Te umowy nie były jakoś bardzo długie, one opiewały na 5 do 10 lat, mniej więcej.
I są też różnego rodzaju tych umów OZE. Jedną z umów, która teoretycznie byłaby możliwa, to jest poprzez linię bezpośrednią. Wcześniej pan Kaliś pewnie opowiadał o tym, czym jest linia bezpośrednia i dlaczego jej nie ma, dlatego na niej się nie skupiliśmy w tej prezentacji, chociaż mamy rekomendację, żeby takie linie można było, prawda, w Polsce wprowadzać. Inna to jest umowa różnicowa i ta umowa różnicowa, ona jest kontraktem finansowym między wytwórcą a odbiorcą, gdzie odbiorca normalnie kupuje prąd sieci, a wytwórca normalnie ją sprzedaje. Tylko że umawiają się między sobą, że jeśli będzie cena powyżej lub poniżej pewnego poziomu, to wtedy jeden drugiemu wypłaca różnicę. I w ten sposób mogą się motywować do tego, żeby te instalacje powstawały, wytwarzały energię. Też tego typu umowy mogłyby być ciekawe dla inwestora jako coś, dzięki czemu można dostać kredyt, finansowanie i żeby on był tańszy. Natomiast to, na czym się skupiliśmy w raporcie, zresztą tylko wspomnę, że ten cały raport, on tam ma z 80 stron, wisi u nas na stronie internetowej Forum Energii. Ta umowa z dostawą fizyczną, ona polega na tym, że jest właśnie ten wytwórca, czyli ten inwestor, który tutaj będzie się przygotowywał do inwestycji, jest odbiorca, pomiędzy jest też sieć elektroenergetyczna, więc przynajmniej tutaj trzeba jeszcze w tej umowie OSD musi być. I jest ta cena kontraktu, która łączy te dwa podmioty. I to, co jest najważniejsze tak naprawdę, <laughs> bo po to się w ogóle to robi, tak, oprócz tego, żeby zredukować emisję, to jest, żeby ta cena była odpowiednia. I cała sztuka polega na tym, żeby osiągnąć albo taki sam brak satysfakcji, albo satysfakcję obu stron. I to, co jest najważniejsze, to jest to, że trzeba w jakiś sposób przewidzieć albo zgadnąć, albo jakakolwiek inna metoda, albo w modelu zauważyć, jaka ta cena energii będzie, bo jeśli planujemy, że kontrakt będzie na 5 lat, albo na 10 lat, albo na 15 lat i chcemy jakąś mieć cenę stałą, no to musimy od czegoś wyjść. I to, co tutaj też motywuje przemysł do tego, żeby tego typu umowy podpisywać, no to jest to, że ta cena nie będzie wahać, nie będzie skakać. To, co ostatnio się dzieje, jest bardzo kosztowne i trudne do zaakceptowania przez przemysł czy innych przedsiębiorców też. I to, z czego wyszliśmy, to i w ogóle trzeba było dojść do tego, i Aurora to robi właśnie w swoim modelowaniu, dlatego z nim się partnerujemy. Trzeba przewidzieć, ile ta energia będzie kosztować. No i oczywiście ceny gazu, ceny uprawnień CO2 i ceny węgla są takimi głównymi komponentami.
I na końcu mamy cenę energii elektrycznej, która jest prognozowana, cena hurtowa. I to, co jest istotne, wytwórca z OZE oczywiście ma swój koszt wytworzenia energii. I można by powiedzieć, skoro wytwarza energię po 200 zł za megawattogodzinę z energii z wiatraków na lądzie, czy tam 250, to znaczy, że powinien mi ten inwestor czy ten operator za tyle mniej więcej sprzedać tą energię, plus minus 10% zobaczymy, żeby miał z tego profit. No nie, bo inwestor po to inwestuje, żeby mieć jak największy zysk ze swojej inwestycji. I jeśli wie, że ceny energii będą wyższe niż ten koszt wytworzenia, czyli 250 zł, no to będzie chciał bonus i premię z tego powodu. Więc też słyszałem już, że odbiorcy tak jakby oczekują, że wytwórca będzie sprzedawał mniej więcej po cenie wytworzenia energii. Tak nie jest. Tutaj trzeba usiąść do stołu, właśnie mieć prognozę. Jeśli ta cena by wyglądała mniej więcej w ten sposób przez te 8 lat, to znaczy, że trzeba będzie ją sprzedać po około 400 zł. I teraz bardzo szybko już tutaj przejdę przez to, w jaki sposób można to zrobić. To jest ilustracja, jakiś przykład, jak się siada do stołu i się negocjuje te ceny, no to patrzy się właśnie na tą prognozę średnią ceny hurtowej. Wiemy, że energia z wiatru jest wtedy, kiedy wieje, ze słońca wtedy, kiedy świeci, jest ten koszt profilu, czyli on nie jest stały, tak? Nie ma tej energii cały czas. Jest też bilansowanie krótkoterminowe, które trzeba odliczyć od wartości tej energii. No i ona wtedy jest niższa niż to, co by się przewidywało, że będzie na giełdzie. Otrzymujemy też gwarancję pochodzenia od wytwórcy z OZE. Gwarancje pochodzenia też mają swoją wartość, za którą trzeba zapłacić. No i jest koszt ryzyka kapitałowego. I ten koszt ryzyka kapitałowego bierze się z tego, że jeśli jest się przedsiębiorcą, podpisuje się kontrakt na 10 czy 15 lat, to wtedy się ponosi ryzyko, że mam zakontraktowane za 300, a przecież na kolejne 5 lat może spaść poniżej 250. I wtedy to jest moje ryzyko finansowe, które przyjmuję na siebie. Tak? I jest ta wartość umowna, z którą lądujemy między jednym podmiotem a drugim. Im dłuższy kontrakt, tym tańszy powinien być. Wcześniejszy przykład to była technologia wiatrowa, 5 lat ze stałą ceną, a tutaj mamy na więcej lat i przynajmniej w teorii im dłużej kontrakt trwa, tym mniej powinniśmy za energię płacić, bo to powoduje, że jest ryzyko mniejsze po stronie inwestora i wtedy kapitał powinien być tańszy.
Tutaj wcześniej mówiliśmy tylko o cenach energii hurtowych albo po prostu ile by kosztowały właśnie te ceny z tych instalacji. Oj, przepraszam. A tutaj mówimy, no to w takim razie jak jeszcze się dołoży ten koszt dystrybucji, koszt bilansowania i to wszystko by się opakowało, no to w takim razie co to dla takiego odbiorcy znaczy? Bo odbiorca nie chce mieć tylko energii wtedy, kiedy świeci słońce albo wtedy, kiedy wieje wiatr, tylko chce mieć energię wtedy, kiedy ją zużywa, czyli zgodnie ze swoim profilem. I jak dochodzą te wszystkie inne komponenty, no to wtedy mamy całą cenę. I w takiej umowie OZE z ciągłą dostawą, no to tu jest ilustracja, czy nawet wyliczenie, które pokazuje, że jest o około 22 zł mniej niż w taryfie B za megawattogodzinę. I jak się dużo zużywa energii, to jest duża różnica. Tylko żeby była energia, żeby móc kontrakty OZOwe realizować, musi być podaż energii z OZE. I tu jest nasza główna rekomendacja całego raportu, która pokazuje, że tak, polski przemysł, polscy przedsiębiorcy nie tylko, że chcą energii z OZE, bo cena może być stabilna, bo cena może być niższa niż rynkowa, ale dlatego, że też muszą się dekarbonizować, tak? I liberalizacja zasady 10H, na którą czekamy wszyscy, jest kluczowa w tym, dlatego że jak widzimy po tych słupkach, to szare pole to są właśnie głównie, to jest energetyka wiatrowa i ona będzie wytwarzać najwięcej energii OZE w Polsce, jeśli zostanie ta zasada zniesiona. Jeśli nie będzie, to nie będziemy mieli wystarczająco dużej energii z OZE, żeby ją odsprzedawać w ramach umów OZE i polski przemysł na tym straci. Polski przemysł będzie mniej konkurencyjny wobec swoich sąsiadów, jeśli nie będzie mieć zielonej energii, która jest tańsza od rynkowej i która jest po stabilnych cenach. I to jest numer jeden. Oczywiście kwestia przyłączeń i innych rzeczy też do rozwoju OZE jest potrzebna. Ile tych umów OZE? Jeśli 30% polskich przedsiębiorstw chciałoby w 30 roku mieć umowy OZE, spodziewamy się, że wszyscy by chcieli, no ale oczywiście nie wszyscy się do tej pory tak zorganizują, ale to by było około 40 terawatogodzin rocznie. W tym momencie produkujemy około 30 terawatogodzin w sumie ze wszystkich źródeł OZE w Polsce. Ten wzrost musi być dynamiczny, inaczej polscy przedsiębiorcy, szczególnie ci, którzy zużywają najwięcej energii, będą tracić na konkurencyjności. I szybko podsumowując, to jest ostatni slajd.
Umowy OZE z jednej strony dla przemysłu to jest przewidywalna cena, to jest dekarbonizacja produkcji i to jest utrzymywanie konkurencyjności. Z drugiej strony mamy inwestorów, którzy jeśli podpisują umowę OZE, to idą z tym do instytucji finansowej, wtedy mogą kredyt dostać na zbudowanie farmy wiatrowej, fotowoltaicznej, albo przynajmniej mogą mieć obniżony koszt kapitału. Dla polskiej gospodarki to jest istotne, bo się po prostu dekarbonizujemy. Dziękuję uprzejmie.